Tu Kazimierz, znajdujemy się na Wallops Island we Virginii, w Goddard Space Center. Jest tutaj Visitor Center, centrum do zwiedzania przez turystów. I tam za tymi moczarami, za tymi bagnami znajdują się wyrzutnie rakietowe. Trochę za tymi drzewami, także tutaj nie mogę pokazać, zresztą z tak daleka to i tak nic nie byłoby widać. Nie byłoby widać. Jutro ma odbyć się start rakiety Terrier. To jest rakieta suborbitalna. Suborbitalna. Tutaj są przygotowane trybuny do obserwacji startu tej rakiety. Start ma być jutro między 4 a 4:45. To jest mała rakieta, natomiast ogromna rakieta Antares będzie startowała 10 lipca we czwartek o godzinie 14. Także ja tutaj przyjadę, bo mamy 50 minut drogi i będę się starał pokazać ten start tej rakiety Antares. To jest ogromna rakieta. Ona będzie wynosić statek kosmiczny, kapsułę Cygnus, która dostarcza towary zaopatrzeniowe do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, i zabiera z powrotem odpady. To na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.